Adwentowy G P S. Słowo Boże.
Drodzy siostry i bracia, drodzy radiosłuchacze, w kolejny dzień Adwentu sięgnijmy do Ewangelii Świętego Jana. Wspominamy dzisiaj świętego Andrzeja Apostoła, a święty Jan w pierwszym rozdziale swojej Ewangelii pisze o rzeczach bardzo ważnych. Dobrze znamy prolog świętego Jana, właśnie zapisany w pierwszym rozdziale. W pierwszym rozdziale znajdujemy też niezwykłego świadka, który jest prorokiem Starego i Nowego Testamentu, czyli świętego Jana Chrzciciela. Ale też znajdujemy w drugiej części pierwszego rozdziału opis powołania pierwszych apostołów. Pan Jezus, chodząc nad Jeziorem Galilejskim, chodząc po świętej ziemi, powoływał apostołów tych, których chciał. Powołał także świętego Andrzeja, patrona dnia dzisiejszego, i świętego Filipa. Znamienne jest to, że przy, przy powołaniu tych dwóch apostołów ewangelista zanotował szczególny fakt. Posłuchajmy. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Drodzy siostry i bracia, to bardzo ważne stwierdzenie, jakże aktualne także na dzisiejsze czasy. Oto Andrzej, patron dnia dzisiejszego, powołany przez Jezusa, poznawszy, że Jezus z Nazaretu jest Mesjaszem, Chrystusem, Zbawicielem świata, postanowił tej tajemnicy nie zachować dla siebie, ale do Jezusa przyprowadził swojego brata Szymona. Podobnie postąpił kilka wersetów dalej, mamy opis tego wydarzenia, podobnie postąpił święty Filip. Oto Filip, który spotkał Jezusa, postanowił przyprowadzić do, do niego swojego przyjaciela, znajomego, Natanaela, którego czcimy jako świętego Bartłomieja Apostoła. Myślę, że w dzisiejszym czasie, dotkniętym różnego rodzaju nieszczęściami, pandemią, także i zamieszaniem, gdy chodzi o ideologię, tak bardzo trzeba, abyśmy wszyscy poczuli się apostołami. Naszym zadaniem jest przyprowadzić ludzi do Chrystusa, do Królestwa Bożego. I tak jak Pan Jezus tworzył od samego początku nowy naród wybrany, my mamy współpracować z Chrystusem w tworzeniu nowego narodu wybranego, którym jest Kościół. Oczywiście każdy z nas jest powołany do tego, aby tworzyć ten nowy naród wybrany we właściwy sobie sposób. Możemy powiedzieć, że to tworzenie jest pewnym wysiłkiem.
Sporo lat temu, kilka lat temu, czy kilkanaście lat temu Ruch Światło Życie zainicjował taką akcję, operację Andrzej. Była ona związana właśnie z dzisiejszym, dzisiaj odczytanym fragmentem Ewangelii Świętej. Zaproponowano, aby każdy uczestnik, każdy członek Ruchu Światło Życie poszedł określoną drogą, by sam spotkał Chrystusa na modlitwie, by rozglądał się wokół siebie i poszedł do kogoś w sposób duchowy czy fizyczny ze swoich bliskich znajomych, do swojego kolegi, do kogoś ze swojej rodziny, po to, aby pokazać mu Jezusa. Pokazać Jezusa możemy w różny sposób, poprzez przykład osobistego życia, poprzez także apostolstwo cierpienia, apostolstwo dobrego słowa, dobrego uśmiechu, także poprzez wskazanie na dobrą książkę, czy zasugerowanie oglądnięcia takiego czy innego programu religijnego. Oczywiście można i trzeba wskazać także na to, że jest w naszej przemyskiej archidiecezji Radio Fara i zachęcić do słuchania. Są bardzo różne sposoby apostolstwa. W czasie pandemii, kiedy mamy utrudnione spotkania formacyjne, możemy przecież zwrócić, z tym, zwrócić się z tym apostolstwem także i do naszych bliskich, do członków naszych rodzin. Chodzi o to, aby ojciec czy matka mieli czas i poświęcili go na rozmowę z dziećmi, nie tylko o sprawach związanych z codziennym życiem, z funkcjonowaniem w szkole, co jest bardzo ważne, ale także i o sprawach dotyczących wiary. Jakże bardzo ważne jest to, abyśmy te dni Adwentu, które już, który to okres już został przez nas rozpoczęty, przeżyli właśnie w duchu takiego apostolstwa, w duchu świętego Andrzeja Apostoła, który, powtórzmy jeszcze raz, to tej prawdy, że spotkał Chrystusa w swoim życiu, że uwierzył w Niego, że chciał pójść za Nim i poszedł za Nim aż do śmierci, żebyśmy tę prawdę potrafili przekazać innym, także najbliższym, i bratu, i siostrze, i wnukowi, i wnuczce, ale także i ojcu, i matce, i babci, i dziadkowi, żebyśmy mieli czas dla drugiego człowieka. Taka jest zachęta, którą można wyciągnąć, patrząc na przykład, bardzo piękny przykład świętego Andrzeja Apostoła. A więc poznawszy Chrystusa, pokochajmy Go i idźmy za Nim. Szczęść Boże.
Adwentowy G P S.